Witam serdecznie wszystkich słuchaczy, mówi Jarosław z Krakowa. Kolejna część na wtorek, pozorne sprzeczności. Pomimo wyraźnych wypowiedzi dotyczących boskości Jezusa i Jego równości z Bogiem Ojcem, znajdujemy w Piśmie Świętym także fragmenty, które wymagają wyjaśnienia. Jednym z nich jest niewątpliwie ulubiony przez wielu Jana 3,16, albowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Problematyczne jest tu użyte słowo jednorodzony. Jak Jezus mógł zostać nazwany jednorodzonym, skoro jest wiecznym? Czy został On zrodzony podobnie jak my? Słowo jednorodzony jest tłumaczeniem greckiego monogenes występującego w Nowym Testamencie 9 razy, w tym w 5 przypadkach w odniesieniu do Jezusa i to wyłącznie w pismach apostoła Jana. Ciekawe jest to, że słowo monogenes pojawia się w pismach autora, który napisał swoją Ewangelię głównie w celu udokumentowania boskości Chrystusa. Zaczyna właśnie od tej kwestii. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Byłoby nie do pomyślenia, że Jan, będąc Żydem, mógł przypisać boskość, czy choćby boski tytuł jakiejkolwiek stworzonej istocie. W wymienionych poniżej wersetach greckie słowo monogenes odnosi się do innych osób. Jeśli nie znasz języka greckiego, zgadnij, które słowa w przekładzie są tłumaczeniem terminu monogenes. Co znaczy to słowo w każdym z kontekstów. Ewangelia Jana, 7 rozdział, od wersetu 11 do 15. A zaraz potem udał się do miasta zwanego Naim i szli za nim uczniowie jego i mnóstwo ludu. A gdy się przybliżył do bramy miasta, oto wynoszono zmarłego jedynego syna matki, która była wdową, a wielu ludzi z tego miasta było z nią. A gdy ją Pan zobaczył, użalił się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. I podszedłszy, dotknął się noszy. A ci, którzy ją nieśli, stanęli i rzekli: Rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. I podniósł się zmarły i zaczął mówić. I oddał go jego matce. Ewangelia Łukasza, 8 rozdział, 41, 42. A oto przyszedł mąż imieniem Jair, który był przełożonym synagogi, padł do nóg Jezusa i prosił go, aby wstąpił do jego domu. Gdyż miał córkę, jedynaczkę, w wieku około 12 lat, a ta umierała. A gdy on szedł, tłumy cisnęły się do niego. Ewangelia Łukasza, 9 rozdział, 38 wiersz. A oto mąż z tłumu krzyknął, mówiąc: Nauczycielu, błagam cię, wejrzyj na syna mego, na mojego jedynaka. Zmarły chłopiec z miasta Naim był jedynym synem swojej matki. Nie ma tutaj mowy o zrodzeniu. Chodzi raczej o wyjątkowość, jedyność, podobnie jak w przypadku córki Jaira. Ona także była jedynaczką, jego monogenes, jedynym, a zatem wyjątkowym dzieckiem, takim samym jak w Łukaszu 9:38. Uczeni skłaniają się ku poglądowi, że z lingwistycznego punktu widzenia termin monogenes kładzie nacisk nie na zrodzenie, ale raczej wyjątkowość, jedyność w swoim rodzaju. W jaki sposób pomaga nam to lepiej zrozumieć złożoną za nas ofiarę Chrystusa. Dziękuję bardzo.